Dzień Edukacji Narodowej w Ostródzie to moc atrakcji artystycznych przygotowanych przez wychowanków placówek oświatowych. Miejskie obchody uwieńczył występ zespołu Pink Roses. I to nie przypadek, ponieważ muzycy wyśpiewali w październiku drugą nagrodę na festiwalu w Krakowie. Wśród jurorów zasiadała m.in. Elżbieta Zapendowska, znana dobrze z programów telewizyjnych.
Miałam serce dla wszystkich, ktoś klucz do niego obmyślił. Co mam zrobić teraz, jak żyć, jak bez serca żyć?
Powiatowy Dzień Nauczyciela upłynął na wesoło. Młodzież z Ogólniaka zaprezentowała komedię Moliera. Świętoszek pierwszy raz został wystawiony w 1664 roku i ówcześnie w XVII-wiecznej Francji miał za zadanie wykpienie hipokryzji religijnej. Dziś była to po prostu dobra zabawa. Tymczasem na gminnych obchodach wystąpili uczniowie z bardzo aktualnym problemem. Piosenka o narkotykach w Dzień Edukacji Narodowej? Taki repertuar, jak słychać, także jest możliwy.
Dziwne, dziwne te konopie, niby zwykłe zielsko, a jak to kopie. Dziwne, dziwne te konopie, niby zwykłe zielsko.
16 października obchodzimy Światowy Dzień Zwierząt. Niestety nie brakuje ludzi, którzy naszym braciom mniejszym zamiast pomagać, zadają ból. W ostatnich dniach do schroniska w Ostródzie trafiły okaleczone koty. Jednemu obcięto ogon, a drugiemu ogon i łapę. W dniu realizacji materiału napłynęła informacja o kolejnym przypadku. Wszystko to z jednego osiedla przy ulicy Armii Krajowej w Ostródzie. Osoby, które mogłyby wskazać okoliczności lub winnego, który przyczynił się do tej tragedii, proszone są o kontakt. Szczegóły znajdują się na profilu facebookowym Alarmowego Funduszu Nadziei na Życie w Ostródzie. Wśród tematów poruszonych na zgromadzeniu Związku Gmin Regionu Ostródzko-Iławskiego Czyste Środowisko było m.in. składowisko w Rudnie. Po wejściu tzw. ustawy śmieciowej wzrosła znacząco liczba odpadów przyjmowanych z terenu związku, a spoza zmalała, co ma bezpośredni wpływ na prowadzoną inwestycję. Bez wymaganego przerobu może zostać cofnięta unijna dotacja. Wizja ewentualnego wyjścia Ostródy ze związku została poruszona w wolnych wnioskach. Mariusz Rychcik przestrzegał przed takimi działaniami.
Mieliśmy też jeden taki przypadek, w którym gmina podjęła uchwałę o wyjściu z związku i wyszła z tego związku, natomiast pozostała w projekcie, ponieważ zobowiązania finansowe powstały. I są na to już orzeczenia sądu, że samo wyjście ze związku nie zwalnia gdyby zobowiązań, które powstały przed uchwałą o wyjściu ze związku, jeżeli rozpoczęto inwestycje.
W przyszłym roku spółdzielnia w Działdowie będzie obchodzić 80-lecie i choć tyle lat minęło, największy problem został rozwiązany dopiero teraz. Mowa o siedzibie, która pozostawiała wiele do życzenia. Obecna znajduje się w odremontowanym obiekcie przy ulicy Nidzickiej 17. W dniu otwarcia prezes spółdzielni była tak przejęta swoim wystąpieniem, że nie znalazła czasu na udzielenie wywiadu. Podczas przemówień nie padła podstawowa informacja dotycząca kwoty, za jaką została wybudowana siedziba, co akurat nie było kwestią przypadku.
Koszt dokładnie nie jest mi znany, to bliżej zarząd może ocenić, bo na dzisiaj jeszcze uważam nie ma ostatecznych wyliczeń. Będą one znane, mamy 15 następne posiedzenie Rady Nadzorczej, także uważam, że będziemy koszt znali.
Arena Ostróda od dłuższego już czasu jest porządnie oblegana, tym razem przez przedstawicieli branży turystycznej, a także spa and wellness. Na spotkania biznesowe przewidziano 3 dni, z czego ostatni był dniem otwartym. Każdy, kto chciał i wiedział, mógł tu przyjść i poznać ofertę hoteli, skorzystać z możliwości kupna oferty last minute, voucherów, kosmetyków z naturalnych produktów i wszelkich usług proponowanych przez wystawców. W ten weekend trwają targi budowlane i rolnicze.
Mieliśmy bardzo krótki czas na realizację tej imprezy, więc udało się zaprosić 50 wystawców. Mamy 35 stoisk, głównie hotele, hotele spa, bo taka jest też tematyka tej imprezy, ale również są przedstawiciele różnych innych firm skupiających swoją uwagę na turystyce aktywnej, medycznej, także kosmetyki. No, dosyć szeroki profil.
Od 2012 roku Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Działdowie realizuje program skierowany do osób niepełnosprawnych pod nazwą Aktywny Samorząd. Projekt zakłada pomoc w likwidacji barier utrudniających aktywizację społeczną i zawodową. Uczestnicy mieli możliwość skorzystania z dofinansowania na specjalistyczny sprzęt komputerowy, ale nie tylko. W roku ubiegłym do rozdania było 120 tysięcy złotych, w 2013 pieniędzy jest znacznie więcej.
W ramach modułu pierwszego osoby niepełnosprawne ze znacznym i z umiarkowanym stopniem mogły uzyskać dofinansowanie do specjalistycznego sprzętu komputerowego, wózków inwalidzkich o napędzie elektrycznym, naprawy wózków inwalidzkich, dofinansowanie do kursu prawa jazdy, jak również nowy wprowadzony obszar jest to zakup protezy o nowoczesnym zastosowaniu, jak również jej naprawy. W module drugim jest to dodatek do kosztów kształcenia i czesne dla studentów, które są to osoby niepełnosprawne, zamieszkujących na terenie powiatu działdowskiego. Tu było złożonych 16 wniosków i 16 wniosków zostało rozpatrzonych pozytywnie.
Dawniej w tym budynku mieściła się siedziba Powiatowego Urzędu Pracy. Od 15 października obiekt oficjalnie zmienił swoje przeznaczenie. Od roku szkolnego 2013-2014 jest to już Szkoła Mistrzostwa Sportowego. W SMS-ie uczy się 48 osób. Młodzież nie ponosi kosztów finansowych związanych z uczęszczaniem na zajęcia. Dla jednych 16 godzin wychowania fizycznego w tygodniu byłoby koszmarem, ale nie dla uczniów tej placówki.
Chodzę do drugiej klasy, a zdecydowałam się uczęszczać do tej szkoły, ponieważ ona daje mi bardzo duże możliwości rozwoju w moim ukochanym sporcie, czyli siatkówce, a także mogę to łatwiej połączyć z treningami, z nauką i jest po prostu wygodniej.
Zdecydowałam się chodzić do tej szkoły, ponieważ bardzo imponuje mi siatkówka i chciałabym swoją przyszłość wykorzystać właśnie w celu siatkarskim.
Gladius Ostróda ma już 10 lat. Z okazji okrągłych urodzin nie było tortu ze świeczkami ani szampana, ale był widowiskowy pokaz umiejętności członków należących do klubu. Założycielem jest Marcin Dziliński. To dzięki niemu można trenować w swoim rodzinnym mieście taekwondo i kickboxing. Z okazji jubileuszu zarząd postanowił nagrodzić 12 najlepszych zawodników. Nagrodę odebrała m.in. Karolina Pawłowska. Dziewczyna na co dzień studiuje, ale jak sama wyznała, nie mogło jej zabraknąć na urodzinach jej ukochanego klubu.
Obiecałam trenerowi, że przyjadę, jak najbardziej chciałam tutaj przyjechać, no jednak jest to 10 lat razem ze mną, jest to 10 lat razem z trenerem i chciałam, żeby ten dzień był wyjątkowy dla nas wszystkich, także musiałam tu być. To będą dla mnie wspomnienia, to na pewno będzie świetna przygoda, dużo zabawy i fajni ludzie. Na pewno będę pamiętać to całe życie.
Puchar Starosty Ostródzkiego bez wątpienia był celem 120 zawodników, którzy zacięcie rywalizowali przez 2 miesiące o jak najwyższe lokaty. W tegorocznym drugim turnieju rywalizowało 10 drużyn. Zespoły rozgrywały spotkania 2 razy po 10 minut. Najlepsza czwórka przeszła do fazy play-off. 13 października poczynaniom najlepszych z najlepszych bacznie przyglądał się sam starosta Włodzimierz Brodiuk.
Myślę, że bardzo dużo tutaj gra piłkarzy byłych, którzy kiedyś reprezentowali barwy Sokoła naszego ostródzkiego i z innych miejscowości. Teraz pracują w różnych zakładach pracy i spotykają się tu wieczorami po pracy i razem rywalizują.
W 12. kolejce spotkań Sokół Ostróda podejmował u siebie Warmię Grajewo. Mecz zakończył się wynikiem 3-1 dla Ostródy. Sokół zajmuje 6. miejsce w tabeli z dorobkiem 21 punktów. Po dwóch meczach na własnym obiekcie podopiecznych Wojciecha Tarnowskiego czeka wyjazd do Kętrzyna. 20 października zawodnicy z Ostródy zmierzą się z piłkarzami Granicy. Najbliższe spotkanie w roli gospodarza Sokół rozegra 26 października z Mrągowią Mrągowo.